Dzień dobry serdecznie. Jest szalik, czapeczka, jest koszulka, no jest, a to oznacza, że zapraszam na cykliczny i regularny odcinek pod tytułem Jesteśmy dziadami Barcelona. Odcinek 6000 2015. Nagrany w ciągu ostatnich kilku lat, więc tempo kręcenia jest niesamowite, ale zanim przejdę do tych pozytywnych wiadomości związanych z meczem Barcelony, ważne ogłoszenie dla was, bo nadchodzi El Clasico. Żeby je obejrzeć, wystarczy skorzystać z oferty, którą dla was mam. W pełni legalnie, za 20 zł miesięcznie przez pierwsze 3 miesiące możecie oglądać Canal Plus Online, gdzie właśnie obejrzycie najbliższe El Clasico, wybrane mecze La Liga, Premier League, Ekstraklasę. Tam jest tego cała masa w pakiecie. Korzystając z mojego linku macie tę ofertę 3 miesiące, pierwszy za 20 zł. I oczywiście też jest to wsparcie dla mnie, psychiczne również. A potrzebuję wsparcia psychicznego po wczorajszym bardzo, jak widzicie, reaguję, no wiecie, takim maniakalnym stanem. Odsyłam was do tej oferty. Ona się znajduje, link do niej w opisie. I przypominam też, że oglądamy El Clasico wspólnie. Raz, że kilkadziesiąt osób będzie na zlocie. Zlot jest oczywiście już zapełniony, ale na kanale Betclic Polska będziecie mogli oglądać live stream z tego wydarzenia. Będą też goście specjalni, więc zapraszam w niedzielę od 15.
Sponsorem kanału jest BetClic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
To mówiąc, rozpocznijmy i zacznijmy sobie od, kojarzycie te memy, duży pies, który niczego się nie boi, duży pies jest przepotężnym, dużym psem, ten małym piesem, którym później coś się złem gomdziemnie i on jest. To Barcelona jest tym małym pieskiem i to już nawet pal 6, że w meczach, no w meczach zdarza się, bywa, okej, ale po meczach. Ja czytam, przygotowałem top 10 powodów, jakie wyczytałem z wywiadów z piłkarzami, z trenerami, z działaczami związanymi z klubem. Top 10 powodów, dlaczego znów się nie udało, <laughs> dlaczego Barcelona znów będzie grała w Lidze Europy, a nie w potężnej Lidze Mistrzów. Uwaga! Powód numer 1. Bo kontuzje. I tu zaczynamy kontrowersyjnie, bo teraz wszyscy mówią, no ale taka jest prawda, nie? Kontuzje. I tak analizuję te wypowiedzi, które mówią, że no gdyby Araujo i Koundé grali, to w ogóle ofensywa inaczej gra. Że oni grają tak wysoko, że ofensywa inaczej jest w stanie rozgrywać i brak tych dwóch zawodników, no chyba że mówicie, że kontuzja Christensena czy Bellerina też wpływa na to, w co wątpię, już nie podciągajmy. Trzymajmy się już jak już ten Araujo Koundé, co jest bolesna ich strata, ale tłumaczenie, że ponieważ ich nie ma, to taktyczna organizacja gry w obronie nie istnieje, bo momentami po prostu patrzę na to i sobie myślę wczoraj, czy oni losowali jakoś swoje pozycje na kostce, kto gdzie ma stać w tej obronie. No Piqué to akurat pewnie jest jego nadintelekt, który pozwala mu łamać linię spalonego i ten gest, nie?
Spokojnie, żeby nikt nam naraz dwa razy w pierdolu nie spuścił. Piqué, no dobra, dojdziemy do Piqué, ale w każdym razie tak myślę, co to oni, wszyscy obrońcy inni nie umieją taktycznie się ustawić pod to, co trener powie? Dziwna sprawa. Więc tak, kontuzje są bolesne, ale nie wyjaśniają kompletnej niekompetencji, jeżeli chodzi o stwarzanie sytuacji, wykańczanie i tak dalej. Drugi powód <laughs> jest świetny. Gol ustawił mecz. <laughs> Że wiecie, i to Cruyff powiedział, i Busquets, że no ta szybko stracona bramka w drugiej połowie ustawiła mecz. No smutek. Strzelili nam gola. Kurwa, jak mogli strzelić nam tak szybko gola? Prowadziliśmy 1-0, nie powinni. Profesjonalnie, no. Jak słyszę, że gol ustawił mecz, to sobie myślę, to wy się nie nadajecie specjalnie do tego sportu, bo gole się traci. Chyba że ma się takiego farta jak w La Liga, że ma się stracony jeden, a sama Celta ze 3 mogła strzelić. To wtedy może rzeczywiście... O kurwa, ty, a w Lidze Mistrzów 7 straciliśmy. Pussy, pa jaka faza. Ale to ustawia mecze. O. Trzeci powód. Xavi powiedział, Liga Mistrzów jest dla nas okrutna. <laughs> Kurwa ty, naprawdę to powiedział, że Liga Mistrzów jest dla nich okrutna. Okrutna Liga Mistrzów, niektórzy są bezlitośni, dają nam trudne grupy. Czemu w ogóle w tej Lidze Mistrzów gra jakiś Manchester City? Na szczęście z nimi nie musieliśmy grać. Kto wybiera drużyny do tej pierdzielonej Ligi Mistrzów okrutnej? Por qué? Też tego nie rozumiem. Okrutna jest i to jest mega powód. Czwarty też uwielbiam. I to już mieliśmy po Celcie. W pierwszej połowie graliśmy dobrze. No, pierwsza połowa. Turku, kończ ten mecz. Po pierwszej połowie gwizdek kończymy, bo chłopaki dobrze grali w pierwszej połowie. Już abstrahuję od tego, że dla nich to jest świetna pierwsza połowa, jak Inter tam i tak od poprzeczki, jak miał dwie sytuacje, gdzie też mógł strzelić bramki, ale świetnie grali. Ogólnie poza tym to świetnie. Jeżeli to jest dla was świetnie, to trochę też się nie dziwię, że to tak wygląda. 5. Stwarzali problemy po kontratakach. Nikt się nie spodziewał. To wszyscy byli nastawieni na to, że Inter będzie pozycyjnie, wiesz, budował akcję non-stop, zamykać próbował Barcelony i wtedy Barcelonka będzie szybko, wiesz, overhanded, po zmyłkach wtedy Interowi, a to Inter zrobił im hejtera i się wszyscy zdziwieni, że Inter stwarzał problemy po kontrach. Ja do tej pory jestem w szoku. To piłkarze też mogą być, bo im trener najwyraźniej chyba nie powiedział. Zasłużyliśmy na więcej we wcześniejszych meczach. To mi się podoba, bo to jak w narciarstwie powinno być. Barcelonka to plus 3 punkty w grupie za styl, myślę spokojnie. Myślę, że spokojnie zasłużyliśmy na więcej stylem, nieporozumieniami jakimiś. No chociaż dajcie 2 kolejne punkty, nie? Żeby nawet to... No dobra, 3 jednak, nie? Jak wiatr w narciarstwie. Barcelonka zasłużyła na więcej.
Kurwa, wiatr mi w plery wije. Kurwa, tak to bym poleciał 160. Zasłużyliśmy na więcej. Jedzie, to chciałem usłyszeć jako kibic. To trafiliśmy do trudnej grupy. <laughs> To jest też mocne. No, jest to argument przepotężny. Jest to argument przepotężny, bo rzeczywiście w Lidze Mistrzów nie spodziewasz się, nie? W Lidze Mistrzów najwyraźniej Barcelona była nastawiona na to, że trafi pachoły, wyjdzie cudem z pierwszego miejsca, więc później w 1/8 uniknie City, tych PSG-ów i innych rzeczy i dopiero tam już w ćwierćfinale, jak już na nich trafi, zbierze taki potężny oklep na mordę, to wtedy powiedzą, no, ale do 1/4 doszliśmy. A że tu się trafił jakiś baran, co za dobrze gra w piłkę, to nie moja wina, bo Liga Mistrzów jest dla nas trudna. Ale w ćwierćfinale jesteśmy i wszyscy w sumie... I dlatego chciałem trafić taką grupę, żeby zweryfikować od razu. Miałem nadzieję na nieco bardziej pozytywną weryfikację, jeżeli mam być szczery. 8 to oczywiście klasyka, czyli błędy sędziowskie. I tutaj, jak zawsze, będę podkreślał, że błędy sędziowskie dotyczą wszystkich. Tu już oczywiście wyliczenia, kalkulacja, no tutaj przy tej decyzji byłoby tak, a przy tej srak, a przy tej to. W tych kalkulacjach, zdradzę wam, nie pojawia się, że wczoraj mogła być i powinna czerwona dla Dembele. Lekki szok. Taki wiesz, to są te zmyłki, nie? O, błąd sędziowski, błąd sędziowski, nie? Ale jak ktoś ci powie o Dembele czerwona, to unik. Błędy sędziowskie zaważyły na bank. 9. To nie jest wymówka, ale Xavi mnie nastraszył. Powiedział, jest jeszcze Liga, Puchar Króla i Super Puchar. Xavi, proszę cię, jedno ledwo przeżyliśmy, a ty mi już na łeb wchodzisz z kolejnym. Daj chłopu czas na żałobę po jednym, a nie już mi dorzuciłeś, co się może dziać w dalszej części sezonu, naprawdę. Daj mi czas. Kurwa, daj czas. I oczywiście numer 10. To wszystko przez pojedyncze błędy. Czyli coś, co w piłce się nie zdarza. No, kurwa, nigdy się nie zdarzają pojedyncze błędy. Czyli tak, ale też tak to zrozumiem. Wszystko było ustawione tip-top, drużyna taktycznie top, wszystko top, jest top, Xavi top, taktyka top, drużyna top i pojedyncze błędy się zdarzyły. I ktoś powie, tak, ale no co ty się śmiejesz? Dokładnie tak było. Ale ja sobie myślę, że są drużyny, które potrafią unikać pojedynczych błędów, nie mając jednocześnie formacji rozstawionej jakby losowo. O, ty tu. I ja, o, jaki wzorek powstał. Buzie widzę. Ja widzę z tego wzorku. No ale nieważne. I to my jesteśmy tym małym psem, już pomijam, mówię, na boisku można przegrywać, ale później jak czytam, było parę też fajnych wypowiedzi, nie powiem, ale wiele jest takiej narracji właśnie, taki mały pies, biedny. A Real w tym momencie jest tym kurna paździuchem, psiurem z kaloryferem na bebechu, który w poprzedniej edycji Ligi Mistrzów Kurwa, znowu nam dali faworyta. Dobra, jedziemy z nimi. I króciutka piłeczka jest. Chyba to jest mentalność, którą się nieco różni. Jakoś sobie nie wyobrażam, żeby Real wychodził i się spłakiwał, że ma za trudną grupę. Że jest okrutna dla nich Liga Mistrzów. Oczywiście były epizody, że im piłka nie chciała wpadać i to fakt, ale może jednak na tej Ligi Mistrzów są nieco lepiej nastawieni mentalnie. A my jesteśmy jak Piqué. Panowie, o, ale stabilnie, nie? To jest, on pokazuje moje spokojnie, to wiesz, leci ci piła za plecy, złamałeś właśnie o 4 metry linię spalonego. Spokojnie, panowie, spokojnie. I ten odwrót głowy i it was at this moment <laughs> that he knew he fucked up. Ale jest spokój, panowie, spokój, jestem na boisku. Jeszcze tak powinien. Łamię tą linię spalonego i zamiast tak to... Panowie, spokojnie, jestem. Xavi powiedział też, że plan ogólnie na mecz Barcelony był dobry. Plan na mecz był dobry. Plan na mecz? Wygrajmy. To chyba był jedyny plan na mecz. Oczywiście pierwsza połowa świetna. Znowu unikamy tych okazji Interu z pierwszej połowy. Pomijamy je, nie? Trzymamy się narracji, że pierwsza połowa świetna i jest overhandy lecą. Plan na mecz. Kocham Xaviego. Jest, no nie kocham go. Jak żadnego piłkarza czy trenera, ale ma specjalne miejsce u mnie w kibicowskim serduszku. Ale odnoszę takie wrażenie, że potencjał ofensywny drużyny, kiedy ogranicza się do daj na skrzydło i tam albo złam, albo wrzuć, to nie jest jakaś taka myśl szkoleniowa, która powali Europę na kolana. No, obawiam się, że jest daleko i niestety obserwujemy to, że tak to się kończy, że dopóki piłka nie trafi do Lewandowskiego, którego dziś sobie znowu ocenimy w serii L jak Robercik. No, nikt nie wie, co ma robić. No to, że Dembele nie wie, to on nawet po ciecznikach pokazuje, nie? Czasami mu styknie, czasami mu nie styknie. Jak mu nie styknie, to jest tragedia na boisku. Jaki jest plan? Tak oglądam sobie ten mecz i myślę, jaki jest plan? No, że jak już stracisz bramkę, to w ogóle planu nie ma? Czy umawialiście się, że panowie, najpierw strzelamy jedną, później jest spoko, dorzucimy drugą. A trenerze, a jak nam strzelą? Kurwa, nie mów tak. Porque ty to mówisz, nie? Porque ty to dices, nie możesz, to niedobra jest takie pytanie. Plan był dobry. No, spoko. Okej. I te pierwsze połowy świetne. To jest to, co mnie najbardziej martwi, że Xavi trzyma się tej narracji, że te pierwsze połowy z Celtą czy z Interem to były świetne. To mnie przeraża, bo jeżeli to dla niego jest wyznacznik świetności, to naprawdę nie wiem, czego my tam mamy szukać i gdzie. Naprawdę Mocno się nad tym zaczynam zastanawiać, bo dla mnie to nie były świetne połowy. Były dużo lepsze na tle drugich połów i tak dalej, ale one nie były świetne. To nie jest Barcelona, która wsiada na rywala i tworzy sobie okazję, bo to, że można klepać piłkę wszerz boiska, no to fajnie, ale do tego wypadałoby regularnie stwarzać zagrożenie. A tu dziugniesz z dystansu, a tu dasz prostopadłe w pole, a to właśnie minie jeden na jednego, zrobi przewagę, jest schemat, w tym czasie ktoś go obiega i wtedy patrzę i myślę, jest plan. Nie wychodzi raz, drugi, trzeci, ale widzę, że jest plan. Dla mnie planem niespecjalnie jest ładowanie tych piłek. Dla mnie nie jest planem wrzucanie tych piłek. Po prostu, no nie pasuje mi to za bardzo do koncepcji Barcelony, która ma i wirtuozów i może mieć po prostu... Ja nie mówię, nie wolno wrzucać. Tak, wykorzystajmy to, że jest tam Lewandowski, czasem wbiegają obrońcy, ale niech to nie będzie 75% pomysłu, bo się nie sprawdza. Na szczęście zawsze można liczyć na kapitanów, którzy herb noszą w sercu. Takiego Piqué, który powiedział, sprowadź mi każdego obrońcę i tak wygrał rywalizację. Chyba, kurwa, wygrał, bo się połamali. Piqué nie kłamał. Wygrał tę rywalizację, bo połamali się. El Capitan. Dziękujemy ci, Piqué. Tak jest. I że pierwszy odejdzie, jak będzie sytuacja finansowa. Mordo, to teraz, ja już się gubię w tych tabelkach. Ja już nie wiem, ile Barcelona jest w plecy po tej Lidze Mistrzów teraz, ale jeżeli potrzebowali, żeby się odszedł wcześniej, to teraz potrzebują bardziej. Naprawdę. Alba, wywalone, brodziszcze zapuści. Jak już wejdzie w jakimś meczu, to czasem coś zrobi dobrze, czasem źle, no. Taki kapitan, który wie, że do emerytury mu chwilka została, więc nie wychodzi przed szereg. Kibice też pytają w obronie Xaviego, którego ja uważam, że należy skrytykować po tym już serii meczów bez pomysłu. No, sorry, plan ma, ale tak jak obserwujesz, to nie widzisz specjalnie pomysłu na te mecze, że jak można go krytykować, bo jaki on ma wpływ na obronę? Takie pytanie się pojawia. Ale jak prześledzisz sobie ten mecz, to nie można wszystkiego zwalić na błędy. Oczywiście Piqué spokojnie, 4 metry z linii spalonego łamana to nie jest tragedia, daje radę. Oczywiście tak, nie można wykluczyć tych błędów, o nich zapominać, ale jak popatrzymy na tę formację, jak ona nie bardzo, wydaje mi się, potrafi się szybko ustawić po stracie piłki, to to jest rola trenera. Drużyna musi wiedzieć i zachowywać się w sposób, do który trener ją przygotuje. Więc już abstrahując od tej tworzenia szans, uważam, że tutaj to zawodzi, że są takie dziury, piłkarze tak chaotycznie latają, jakby nie do końca wiedzieli, jaka jest ich rola, gdy piłkę stracimy w tej strefie, gdy stracimy w tej, gdy leci piłka po długiej, gdy po krótkiej. Odnoszę wrażenie, że oni tego nie wiedzą. I teraz pytanie. Nawet jeżeli Xavi im to wszystko tłumaczy, ale oni tego nie egzekwują, to w takim razie albo im to źle tłumaczy, albo im nie tłumaczy, albo rzeczywiście są Jak Dembele, który... No, co możesz zrobić, nie? Ty, czemu on się wtedy nie puknął w łeb? No, stoi ci Fati. Ansu Fati jest tam. No. 5 metrów. No widzisz go, bo jesteś odwrócony w jego stronę. I tu jest rywal przy tobie. A on jest tam i nie ma rywala. Więc dostajesz super piłę od lewego. Pięknie ją sobie przyjąłeś, powiedzmy. <clears throat> Jest tam Fati. Przed pustą bramką. I ty w którymś momencie dochodzi w swoim mózgu do opcji, że lepiej jest mu nie podać, tylko szukać w pojedynku z tym rywalem. Może on morsem coś tam nadaje do swojej głowy. Może tam impulsy nie przychodzą, on sobie musi to wystukać i nie zdążył wystukać tej opcji, bo daj do Fatiego. Za długo by to trwało, rzeczywiście, więc stwierdził, że pójdzie za prymitywnym instynktem. Wow, łamiemy złamańca, fake shota, bo w piłce mu siada. Wow, i się skończyła sytuacja. Ja widzę pozytywy. Tak jak Filip napisał, przepraszam, Mr. Magic napisał na Twitterze, już po klasyku Lewy może się skupić na mundialu. I jest to pozytyw, no bo w Lidze Mistrzów nie musi tam spiny szukać, no wiadomo, jakąś brameczkę jak dołoży, to miło. W La Liga, no po klasyku, no to jakaś tam ogórkowa będzie grana. Jest to pozytyw. Co jest pozytywem? No nie skompromitujemy się grając z City. Jeszcze trochę cały czas boję się tego meczu z Bayernem mimo wszystko, ale no taki City, jak sobie pomyślę, co by z nami zrobiło, to nagrywanie kolejnego odcinku po straceniu x bramek chyba nadal lepsze niż po odpadnięciu z grupy Ligi Mistrzów. Oczywiście matematyczne szanse są. Barcelona staje się reprezentacją Polski w tym względzie, że już, dobra, czyli Inter przegrywa u siebie z Wiktorią Pilzno i w tym momencie kalkulacja się powinna skończyć, nie? Jak masz warunek Inter przegrywa u siebie z Wiktorią Pilzno, no to już nawet nie musisz dodawać, a my wygrywamy z Bayernem i najlepiej jakąś tam ciekawszą liczbą bramek. Już skończ na tym, że Inter miałby sfrajerzyć. Nie każde kluby potrafią zrobić tak jak Barcelona, niestety. Przykro, z bólem serca, ale tak to brzmi. Przed nami klasyk, który teoretycznie w lidze wiele nie zmieni, nawet w przypadku porażki, 3 punkty różnicy, sezon długi, nic nie zmieni, ale to jest klasyk. I jedyne co, nawet nastawiam się, że można przegrać, myślę, że przegrają, tylko błagam o jedno. Błagam, uniknijcie kompromitacji, takiej jak my fundowaliśmy Realowi często. Niech to nie będzie po 4 bramkach, niech to nie będzie po 3 różnicy. Taka prośba. Bardzo ważna, bo wtedy to już nie wiem, bo już się zaczynają po terze takie doniesienia. A Laporta już jest na Xaviego zdenerwowany. Xavi z kolei na piłkarzy. Piłkarze nie wiadomo na kogo. Już się zaczynają dymki. Jak jeszcze tutaj wpadnie jakaś 0-3 z Realem, to obawiam się, że będzie smród straszny. A czy ja jestem zwolennikiem Takich czy innych rozwiązań. Jeszcze o tym porozmawiamy przed klasykiem, na pewno coś wam wrzucę. Na dzisiaj mi wystarczy. Pójdę się cieszyć dniem, bawić życiem, cholipka i tak dalej. Życie to zabawa. Trzeba mieć podejście jak piłkarze. Panowie, jebane. Nie po to zarabiamy takie pieniądze, żeby się przejmować, tak? Presja? Presja to może mieć pielęgniarka. A nie, kurna, Gerard Piqué. To ja też nie będę miał presji. Liga Europy też jest fajna. W tym roku nie mam zamiaru jej oglądać, żeby była jasność. Nie mam zamiaru nawet złotówki wydać na to, żeby oglądać Ligę Europy. Nie interesują mnie te rozgrywki. Nie będę specjalnie napalał się, że tam mają wygrać. Mam je głęboko w nosie. I to jest mój komunikat. Dziękuję bardzo. Jak zmienię zdanie, jednak będę oglądał, bo nie wykluczam, że tak się stanie, to też dam znać. <laughs> Ale na dzisiaj to już wszystko. Na dzisiaj ochoty po prostu nie mam. Widzimy się w komentarzach. Proszę o tylko pozytywne słowa wsparcia. Chociaż ja ich nie potrzebuję. Spokojnie. Po co? Siebie wspierajcie. Przed klasykiem zobaczycie, co z wami zrobi ta defensywa Barcelony. Bo tak to jest, że jak już jest fatalnie, to nagle będzie super. Dziękuję. Do zobaczenia. Idę spać. Pa.